Cześć widzowie, ja jestem Elf T V, a gramy sobie w Minecrafta. To jest piąty odcinek z tej serii. I widzowie, poza odcinkiem poszedłem do kopalni i wróciłem po jednego aksolotla. Co tutaj jest? Zobaczcie. Tu są dwa. Niebie-, ten brązowy i wiem, że to nie jest niebieski aksolotl, ale nie wiem, bo wiem, że na niego jest bardzo niewielka szansa. Wykopałem też trochę surowców i ni-, niestety nie udało mi się znaleźć diamentów, ale znalazłem dziewięć żelaza i jeszcze inne surowce, złoto, lapis, lazuryt i tutaj sproszkowany redstone, ruda miedzi i to chyba tyle znalazłem. Czyli o, tutaj trochę posegregowałem. Tutaj jest ta mapa. Dobra. Dobra. I mamy tutaj tak. dziewięć sztabek żelaza. Tylko musimy to teraz, widzowie, jakoś dobrze roz... Czekajcie. O, krzesiwo mam. Wiecie co, to ja może przerzucę sobie tutaj. O, to już sobie nie powinno to tutaj być, ale będzie. Czekajcie, o, dobra. Tylko jeden ruszę. E, możemy, co my z tego możemy zrobić? Patrzcie. Żelazne nogawice. Na pewno bym chciał zrobić sobie z tego kilof. To na pewno. Bo tu wiecie, bez tego diamentów na przykład nie wykopiemy, tak? Dobrze by było sobie coś zostawić, ale wiecie, no pytanie, czy starczy nam, bo nie mamy tego. O, buty bym sobie mógł zrobić, albo czapkę. Ta czapka jest droższa. Czekajcie. Dobra, zrobię sobie cza-, żelazny hełm. I ta jedna sztabka mi zostanie. Włożę go. I to jest ile mi to da? Plus dwa to zbroi. O, to mam tyle. Ja nie wiem. To jakoś tam... Bo jak będę walczył, to moby będą mi mniej, od-, mniej mi będą obrażeń zadawały. Patrzcie, tutaj mamy jakiegoś pająka. Ale nie wiem, no co, no to, to nie mamy dużo tej. O, patrzcie. Nie wiem, czy to coś zmieniło. Trochę się zniszczył. Może, może ten hełm nie był. Jakbym miał całą żelazną zbroję. O, patrzcie. Chcę tego klipera.
Zniszczyć. Czekajcie, o. Tutaj mamy taką ścieżkę. Dobra, no. O, Creeper. O, idzie, idzie. Jak go pokonamy... O nie, jeszcze pająk. To dostaniemy trochę prochu, a z niego będziemy mogli zrobić T N T. Creeper. Idziemy. Raz. Dwa. I teraz trzy, cztery, pięć. O. Nic z niego nie dostałem, serio. Co się dzieje? Moby. No chodź, Creeper. Zaraz go pokonamy. Patrzcie, już prawie wybuchł. Dobra. Chcę mieć ten proch, żeby zrobić T N T. O, jest. Wypadł. Dwa prochy. Dwie garście prochu. No to nie jest jakoś super dużo. To jest pająk. To z niego dostajemy nici. To te łupy są dosyć ważne. Ale te moby, co tutaj są, to nie są jakieś, wiecie, nie wiadomo jakie, rzadkie. Ale na szczęście nie są też takie trudne i mogę je pokonać, bo wiecie, ja nie jestem jakimś super graczem, nie będę tego ukrywał. Dobra, ostatnio mnie zombiaki pokonały. Dobra, o czekajcie, tutaj jeszcze kliper jest. Są dwa klipery, dobra. Chcę je pokonać, bo chcę mieć ten proch. Na T N T. A nie, dwa są. O! Jeden zabił drugiego, więc mamy trochę. No ale mamy też dziurę w ziemi. Właściwie w piasku. To jest pająk. O, i kolejny kliper. Na klipery polujemy. Tylko ja nie chcę być w tym lesie, jak z nimi walczę. Bo wiecie, coś może mnie zaatakować. O, pająk. No, chodź tu, pająku. Zaraz cię pogłaszczemy mieczykiem. Z pająkami trzeba... O. Tak go... Nie! Nie, w nogi ja. Ekwipunek mi się... O, dobra, jest. Mamy to. Ostatnio nie było odcinków, przepraszam was widzowie, ale no nie miałem czasu, żeby nic nagrać. O nie, zombie. A tu jest drugi kliper. No to na T N T chyba nam powinno spokojnie... O nie. Marchewka!
Czekajcie. To ja ją, wiecie co? Ja ją tutaj posadzę. Potem tutaj ta marchewka się nam przyda. Bardzo. Patrzcie, ja miałem bardzo dużo chleba i ile muszę zjeść. Bo te moby zadają mi obrażenia. I żeby się zregenerować. Dobra, tutaj jest clipper. Tu jest clipper. Jest. Dobra, dobra. Zobaczcie tylko. Dobra, jak go pokonam, to zobaczcie, ile ja mam tego prochu. No nie, to mnie zatrzymało i go nie pokonałem. Trzy prochy mam. Trzy garście. Nie wiem, czy to starczy na T N T. Ale może nie starczyć, wiecie? Nie, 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 nie. Szkielet. Uciekam. Dobra, jak on tu wejdzie, to się spali. Noc się niestety skończyła i te moby się przestaną pojawiać. A wiecie, to było ciekawe. Okej. Dobra, gdzie on jest ten szkielet? Tutaj. Mamy go, widzowie. Teraz nie ma żadnych szans, jak mamy... No, chciałem też ten hełm wypróbować i myślałem, że będzie jakaś różnica, ale nie widzę jakiejś specjalnej. No może trochę. Trochę chyba jest. Trochę dostaję mniej obrażeń. O, kolejny clipper. Ja, tak jak mówiłem, chcę T N T. No. Dobra. Idziemy, idziemy, widzowie. No i zaraz go tutaj... Czemu nam się... O, dobra. I teraz chyba już możemy... O, widzieliście. Cztery prochy. Wiem, że do tego też jeszcze piasek potrzeba. Ale to nie mamy. Znaczy mamy piasek. Mamy właśnie. Czy tutaj będą jakieś potwory? Chyba już się skończyły. Wszystkie pokonały. Nie, jest clipper. Dobra, jest clipper. On jest fajny o tyle. O tyle. O, czekajcie. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jak on został dodany, to to był błąd. Chciano dodać świnię, a wyszedł taki clipper. Coś się twórcom pomyliło i mamy clippera, który jest bardzo fajnym mobem swoją drogą. No ale ktoś tu jest jeszcze? O, tutaj ten kanion pechowy. Pamiętacie? Pechowy kanion. Tam nic nie było. W tym kanionie. No nie, widzicie widzowie, nie ma tutaj żadnych potworów.
A szkoda nawet. A myślałem, że to będzie jakaś jaskinia. Jakieś surowce pozbieram. O, tu jest jaskinia. Ale może nie schodźmy, chociaż tu widzę węgiel. Mam łopatę? Nie mam łopaty. Nie. Dobra, węgiel go poz-, ja go pozbieram. Przyda się nam. Chociaż mamy węgiel. Węgla mamy dużo. Ale się przyda. Chciałbym też znaleźć diamenty. Bardzo. Żeby iść do Netheru. Bo wtedy mógłbym... Czekajcie, o, tu się podbuduję. Dobra, jest tutaj mało tego węgla było. Wtedy jak pójdę do Netheru, to wiecie, będą nowe możliwości. Też to jest potrzebne, żeby przejść grę na sto procent. I mam też bardzo dużo... O! Tych aksolotli wam nie pokazałem. Patrzcie. Ten, nie wiem, czy to jest niebieski aksolotl, czy nie, bo wiem, że na niego jest bardzo mała szansa. A ten jest brązowy. I one się żywią tropikalnymi rybami. I tak, jeżeli im je damy, będziemy mieli trzeciego aksolotka. Więc by się przydało. Będziemy mieli hodowlę. Hodowlę aksolotli. Oj, deszcz pada. Muszę się coś... A, i ta marchewka. Taki dzisiaj odcinek trochę chaotyczny, ale ta marchewka, to ona się przyda, wiecie? Mamy jakieś kości. Pokonałem tam tego szkieleta. Ale nie mam kości, serio. Chciałbym, żeby tą marchewkę rozrosnąć. Mączkę kostną bym potrzebował. Czekajcie, mam tutaj... Jest, dwie kości. Tu nie ma. Tutaj też. Nie ma. Patrzcie, ile, ile różnych nasion. O, to sobie tutaj dam. I do tego T N T zobaczymy. Ile by to trzeba było mieć? T N. Jest. Jest! Mam to. Mam T N T, widzowie. Przyda się.
Okej, zobaczycie jeszcze. Czekajcie, o, dobra. Mam tutaj T N T i ja mogę podpalić zapalniczką. Chociaż tylko jedno. To by mi się do walki przydało. Sobie to właśnie. Tu mam, o. O, mam tutaj rybkę tropikalną. Więc o, tutaj jest te kryształy. Dobra. Tutaj mamy taką książkę, ale żeby zrobić, żeby coś zakląć, to trzeba mieć kowadło. A żeby mieć kowadło, trzeba mieć tonę żelaza. W Minecrafcie niestety często tak jest, że żeby coś mieć, musimy mieć jeszcze coś innego. Tak to jest zrobiona ta gra. Patrzcie, już mi cały chleb poszedł. O, sześć mączki kostnej. No to na pewno wystarczy, żeby tą marchewkę jedną... Tu jest. Rozrosnąć. Jest. Jest marchewka. O, trzy mamy. Trzy. Mam ziemię? Mam. Sobie bym mógł osobne poletko zrobić. Z marchewką, no. O, tutaj. A to damy tu. Z marchewkami będą osobne. Chociaż jeżeli one obok siebie chyba rosną, to one zaczynają wtedy szybciej rosnąć. Tak, tak mi się wydaje, z tego co wiem. O, jest. Tej pszenicy też by się przydało trochę. Ale nasion mamy mnóstwo, tylko że nie mamy jak ich sadzić. Patrzcie, jak to się zrobiło tutaj. Tutaj, o. Okej, chciałem iść, o, patrzcie, creeper. Kolejny. I zombie. No te moby to te łupy dają, to jest ich plus. Można sobie jakoś zdobyć rzeczy. O, nie widzieliście? Jakbym chciał wysadzić. Chciałem iść do kopalni w dzisiejszym odcinku, ale już nie zdążymy. Bo nie chcę, żeby te odcinki były takie długie.
Dobra. Czekajcie. Chyba się nie da dojść do pieca, nie. Dobra. Zrobię sobie tego. I pochodnie. To następ-, w następnym odcinku pójdziemy, widzowie, do kopalni. Więc ja tutaj wiem. Dobra. Myślę, żeby jeszcze... Chociaż mógłbym już skończyć odcinek. Ale myślę, że wyruszymy sobie na ryby. Mamy tutaj wędkę. Dobra, a łódka jest tutaj. Łódka jest tutaj. Nie, nie, nie. Tutaj, o, czekajcie, o, to są rzeczy. I możemy tutaj popłynąć. O, i zobaczcie, mamy tutaj taki most. I patrzcie, zrobiłem tutaj takie, że można przepłynąć bez problemu. Tutaj planuję trochę połączyć mostami te wyspy. Swoją drogą, mamy tutaj coś ciekawego. Ja tutaj się zespawnowałem na tej wyspie, ale chyba tutaj tak naprawdę nic. No tu jest dżungla. O, czarna owca. Moglibyśmy... No, czarną wełnę. Cenię. Patrzcie, ile on obrażeń zadaje ten miecz. Są świnki. No właśnie, jak mam świnki, to ja mogę tymi marchewkami je zachęcić, żeby poszły do zagrody. Zrobić farmę świnek. Co ja tu mam? Tutaj są drzewa. Staram się jakoś poznać ten teren. Może byśmy znaleźli jakiś, jakąś strukturę. O, tutaj jest ta nieudana strzałka, no ale nic nie znajdziemy chyba. Ale i tak chcę to połączyć mostami. O nie, ja zostawiłem... Zostawiłem tamtą... No nie, łódkę. Nie! Szkielet, mam nadzieję, że nie zginę. Bo byłoby nieciekawie. Potem znowu by te rzeczy zniknęły. Nie było fajne, widzowie.
Clippera widzę, ale to... O, utopiec. Ostatnio właśnie na tym świecie, ale to już było właśnie poza odcinkiem. Znowu. Dobra, wiecie co, ja nie szukam łódki. Nie pamiętam, gdzie ona... Ona tutaj będzie chyba. A czekajcie, no... O, jest! W sumie chciałem już iść do domu. Dobra, jest noc, to w sumie... Możemy iść do ryby. Ale nie, dobra. Ja już będę, widzowie, kończył ten odcinek. Pa, pa!